Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj robimy taki ekspresowy, świąteczny, wielkanocny serniczek. Zaczynamy! A tradycyjnie dokładną listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Słuchajcie, ten przepis będzie naprawdę błyskawiczny i łatwy w przygotowaniu i właśnie pokazuje, że można zrobić roślinny przepis na ciasto, naprawdę błyskawiczny, tak że nam nie zajmie pół dnia, a będzie niesamowite w smaku i wszyscy będą zachwyceni z takiego nie dość, że szybkiego, to jeszcze bardzo zdrowego przepisu. Musimy po prostu wszystkie składniki zblendować. Mamy tutaj dobrej jakości mleko kokosowe, takie gęste, bez dodatków, bez zagęszczaczy. Mamy też orzeszki nerkowca. Za oknem mamy pogodę iście wielkanocną, więc serniczek naprawdę na czasie. Tutaj mamy, możecie użyć cukier albo słodzik, może to być erytrytol albo ksylitol. Będzie wtedy na pewno zdrowiej, jeżeli chodzi o insulinę. Dodajemy też olej kokosowy, taki bezwonny, żeby nie akcentować smaku jeszcze kokosa, ale jeżeli Wam to nie przeszkadza i chcecie, żeby ten serniczek był super zdrowy, to dodajcie olej kokosowy virgin, na pewno będzie zdrowiej, ale bardziej kokosowo. Dodajemy też taką małą szczyptę soli, żeby zaakcentować słodkie smaki. Żeby wybalansować słodkość, dodajemy też, myślę, że sok z połowy cytryny. To też nam pozwoli trochę lepiej blendować, ponieważ ta masa jest naprawdę teraz gęsta. Ja akurat miałem bardzo zimny olej kokosowy, więc też Wam radzę, żeby ten olej był naprawdę mięciutki, wtedy łatwiej to się wszystko będzie blendowało. Teraz przez rękę przelewam sok, tak żeby właśnie pestki złapać na dłoni. Słuchajcie, musimy jeszcze dodać e, wanilię oraz zetrzeć skórkę z pomarańczy. Ja ją dodam dopiero na sam koniec blendowania, żeby jeszcze takie kawałeczki tego całego zestu się zachowały, żeby nie blendowały się cały czas w blenderze. Chciałem dodać, słuchajcie, ziarenka wanilii, ale zobaczcie, co wyjąłem z opakowania. Jeżeli macie taką bardzo ususzoną wanilię, to po prostu sproszkujcie ją na przykład w małym blenderze albo w moździerzu i dodajcie do masy. I wszystko blendujemy na naprawdę gładką masę. Dajcie czas, w zależności od blendera. Ja dzisiaj mam taki standardowy, jak pewnie większość osób ma w domu, więc pewnie potrwa to z pięć minut. Pewnie w Thermomixie albo innym takim szybkoobrotowym, mocnym blenderze byłoby to troszkę szybciej, ale tutaj nie ma co oszczędzać na czasie. Naprawdę musi być idealnie gładkie. Dodaję startą skórkę pomarańczy.
Jeszcze delikatnie, tak tylko na małej prędkości wymieszam. To jest, kochani, wasz sernik, więc jeżeli na przykład marzycie za takim sernikiem bardzo tradycyjnym z domu, dodajcie też na przykład rodzynek albo innych owoców suszonych, które akurat u Was w serniku się znajdowały. Moja ekipa niestety nie cierpi rodzynek, więc dzisiaj taka wersja tylko ze skórką pomarańczową, która już sama w sobie nada bardzo świąteczny charakter.
I teraz przelewamy do e, takiej foremki.
Dobrze wyłożyć papierem, żeby ładnie spód odchodził.
Mm, słuchajcie, jak to jest pyszne. Mógłbym to po prostu już takie wyjadać całe, ale schłodzone będzie super. Będzie się ładnie kroić, będzie ładnie wyglądać na stole. Tylko pamiętajcie, że taki deser na surowo nie może zbyt długo stać, ponieważ tutaj funkcję spoiwa ma olej kokosowy, który tężeje w niskiej temperaturze. Więc jeżeli taki sernik wystawicie na Wasz stół wielkanocny i będzie on długo stał, no to po prostu może popłynąć. Także zaproponujcie, wykrójcie, zaserwujcie i od razu po prostu jedzcie. Sernik musi naprawdę spędzić kilka porządnych godzin w lodówce. Najlepiej zrobić go e, wieczorem, tak żeby przez całą noc zdążył e, stężeć e, i zobaczycie, jak bardzo będzie wszystkim smakował. Serniczek już się schłodził, jest gotowy. Mam ciepły nóż, najlepiej po prostu nóż zagrzać w szklance z gorącą wodą. To pomoże ładnie ukroić. Słuchajcie, a jak smakuje nasz serniczek wielkanocny? Mm, słuchajcie, mega kremowy, bardzo świąteczny właśnie przez dodatek wanilii i tej skórki pomarańczowej. Ja Wam chcę życzyć wspaniałych e, świąt Wielkanocy. Mm, dajcie znać, czy zrobicie na Wielkanoc taki oto e, serniczek. Zasubskrybujcie kanał, odwiedźcie mojego Instagrama i też koniecznie zobaczcie mój nowy kanał w pełni info pod filmem. I nie zapomnijcie, że pracuję nad super książką e, właśnie z moimi ulubionymi przepisami. Info w opisie pod filmem. Cześć!